Niezłe pudełko, prawda? Takie dość ekskluzywne. W środku znajdował się ten gamingowy headset, czyli Asus Strix Fusion siedemset. Jest on najnowszym, najwyższym, no i siłą rzeczy również najdroższym modelem z całej serii, który posiada kilka ciekawych udogodnień. Poza tym oczywiście przetwornik cyfrowo-analogowy, a przy dźwięku palce maczali ludzie z Bon Jovi Acoustics. Jak ten sprzęt sprawdza się w grach i czy jest warty swojej ceny? O tym przekonamy się już za chwilę. Seria Strix przeszła sporą metamorfozę, bo jeszcze jakiś czas temu miałem okazję używać trzysetek z serii Fusion i względem tych pierwszych Strixów, które przypominały oczy sowy, całość zmieniła się na plus pod wieloma względami, które przede wszystkim wpływają na komfort użytkowania. siedemsetki to urządzenie, co istotne, również bezprzewodowe. Dlatego też w świetnym opakowaniu, które potęguje ekskluzywność produktu, znajdziemy wyłącznie jeden kabel, który pozwala na ładowanie i przesyłanie dźwięku w trybie przewodowym. Nie zabrakło z kolei dodatkowej pary nauszników o materiałowym wykończeniu oraz etui wykonanego z grubego materiału ze złotym ściągaczem. O największym braku tego całego zestawu przekonałem się dopiero w momencie, kiedy przestałem zachwycać się pięknym opakowaniem. Okazało się bowiem, że mamy słuchawki bezprzewodowe, ale ani w wykazie elementów, ani wewnątrz pudełka nie znajdziemy konwertera Bluetooth na U S B do naszego komputera. Dlaczego? Sporo kontrowersji z pewnością mogą budzić decyzje związane z konstrukcją siedemsetek. Drogi sprzęt, a jednak w większości wykonany z plastiku. Metal pojawia się wyłącznie w okolicach prowadnic. Całe szczęście tworzywo jest dobrej jakości, elastyczne, no i nie skrzypi. Największe ale to natomiast czasze błyszczące, niemal chromowane, o złotawym zabarwieniu. Oczywiście słuchawki palcują się od samego patrzenia, więc możecie być pewni, że każde założenie i ściągnięcie to dodatkowe dziesięć odcisków na słuchawkach. Co jednak gorsze, jedna z nich to panel dotykowy. Chyba nie muszę tłumaczyć, jak wygląda ona po sesji w grach bądź oglądaniu filmów na YouTubie. Dodatkowo należy uważać na potencjalne zarysowania. Niezbyt przemyślana powierzchnia, a słuchawki zdecydowanie z głowy powinny lądować na stojaku, o ile to możliwe, bo w zasadzie godzinę po użytkowaniu dopatrzyłem się pierwszej ryski, a później kolejnych. Pomijając jednak rzeczy, które psują trochę kwestie użytkowe, to ten konkretny model Fusion bardzo mi się podoba i są to jedne z ładniejszych słuchawek, jakie miałem w rękach z gamingowej kategorii. Chowany mikrofon, a do tego podświetlenie R G B synchronizowane z myszką, klawiaturą czy nawet płytą główną od Asusa. Niemniej, mimo że ładne, to moim zdaniem te słuchawki na użytkowanie poza domem są zbyt ekstrawaganckie i zbyt mocno przyciągają uwagę gapiów. W kwestii złącz i funkcjonalności, nowy model jest w zasadzie nastawiony tylko na dwie formy działania, U S B i Bluetooth. Portu jack trzy i pół milimetra brak, a szkoda, bo w takim drogim sprzęcie jednak warto by było go mieć jako dodatkową opcję. Warto zatem przy podróżach zaopatrzyć się w powerbanka lub po prostu naładować słuchawki do pełna, bo jednorazowa sesja przy optymalnych ustawieniach to jest jakieś pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent głośności u mnie, co w zupełności mi wystarczało, no i przy okazji brak podświetlenia pozwala na złapanie około piętnastu godzin działania.
Co jednak warte zaznaczenia, słuchawki potrafią działać jednocześnie i przewodowo, i bezprzewodowo, czym chwali się producent. Podczas rozgrywki możemy przykładowo pozostać podłączeni z telefonem, aby odebrać nadchodzące rozmowy czy słuchać muzyki z urządzenia mobilnego. Tutaj też uwidacznia się funkcjonalność panelu dotykowego. Rozwiązanie na lewej słuchawce jest bardzo wygodne. W pionie zmiana głośności, w poziomie zmiana utworu, a różne wariacje tapnięcia w środek lewej słuchawki odpowiadają za pauzę muzyki, odbieranie właśnie rozmów, czy nawet synchronizację podświetlenia z innymi urządzeniami od Asusa. Do tego dostajemy również dwa przyciski fizyczne, jeden do parowania urządzenia, a drugi do uruchomienia trybu siedem jeden, z kolei całość wsparta jest o małą diodkę L E D. Co do brzmienia, odpowiadają za nie pięćdziesięciomilimetrowe kapsuły neodymowe o rozpiętości od dwudziestu herców do dwudziestu kiloherców. Do tego impedancja wynosi trzydzieści dwa ohmy, czyli taki standard. Całe szczęście wbudowano D A C, czyli przetwornik cyfrowo-analogowy. Sprawia on, że brzmienie stereo jest bardzo przyjemne i odpalenie plików muzycznych w formacie FLAC dawało super wrażenie. Wokale wyraźne, bas odpowiedni, chociaż momentami chciałem go więcej właśnie w muzyce, ale tutaj equalizer, który jest dostępny z pozycji aplikacji na komputerze, uzupełnił moje braki. W grach natomiast słuchawki eksponowały pasma, których no, w zasadzie po prostu oczekiwałem. Efekty mocne, aczkolwiek nie przesadzone, a o przesterach nie było mowy. Słuchawki grały po prostu dobrze. Dostępny jest również wirtualny tryb siedem jeden i nie polecam go zdecydowanie odpalać w środowisku, które nie jest do tego przystosowane. Tym samym muzyka i większość filmów dostępnych na komputerze moim zdaniem odpadają. Natomiast uruchomienie go w grze takiej jak The Hunter z masą różnych dźwięków środowiska, czy nawet w Battlefieldzie naprawdę robi wrażenie. Może nie jest to dźwięk aż tak dobry, żeby się nad nim rozpływać, ale warto dać mu szansę i moim zdaniem zasługuje chociażby na drobną pochwałę. Poza tym, co zauważyłem przy użytkowaniu, to wygoda. Słuchawki leżą stabilnie, nie naciskają zbyt mocno, a jednocześnie zapewniają odpowiednią izolację. Nauszniki materiałowe to z kolei idealne rozwiązanie na gorące dni, które w połączeniu z tym dźwiękiem sprawiło, że byłem ogólnie zadowolony z użytkowania. Co do mikrofonu, ten jest obecny na elastycznym pałąku i oczywiście można go wetknąć w słuchawkę, dzięki czemu staje się praktycznie niewidoczny. Natomiast jeżeli chodzi o dźwięk, to próbkę macie teraz i możecie ocenić jego brzmienie sami.
Test mikrofonu w słuchawkach Asus Strix Fusion siedemset. W pewnej norze ziemnej mieszkał sobie pewien hobbit. Nie była to szkaradna, brudna, wilgotna nora rojąca się od robaków i cuchnąca błotem, ani też sucha, naga, piaszczysta nora, bez stołka, na którym można by usiąść i bez dobrze zaopatrzonej spiżarni. Była to nora hobbita, to znaczy nora z wygodami.
Wypadałoby to wszystko jakoś podsumować i moim zdaniem Fusion siedemset to udane słuchawki, jeżeli chodzi o wygodę użytkowania, bo ta jest spora. A poza tym dźwięk. Mamy D A C-a, mamy podatność na equalizery oraz wirtualne siedem jeden, które może nie jest wybitne, Natomiast potrafi czasami miło zaskoczyć, ale pojawiają się też wady. Oczywiście błyszczący plastik na czaszach to jest zdecydowanie największa z nich. Strasznie dużo odcisków palców, pojawiają się ryski, no a poza tym kurz też strasznie na tym elemencie widać, a mamy panel dotykowy, więc siłą rzeczy cały czas te elementy będziemy mieli brudne. No i brak konwertera Bluetooth do komputera w zestawie. Wielka szkoda, słuchawki bezprzewodowe, a takiego elementu już w naszym pudełku nie znajdziemy. No i cena dwieście czterdzieści dziewięć dolarów, więc w Polsce prawdopodobnie około tysiąca złotych. Także sporo i musicie dokładnie sobie ten zakup przemyśleć, bo może okazać się, że nie potrzebujecie na przykład panelu dotykowego i bezprzewodowości, a wówczas za niższą kwotę kupicie model niższy również, czyli Fusion pięćset, więc musicie się nad tym wszystkim zastanowić. Zdecydowanie fajne słuchawki w przypadku siedemset, ale też bardzo, bardzo drogie i myślę, że nie dla każdego. Także decyzja o ich zakupie jest wasza. Oczywiście dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tym headsecie. Łapki w górę również mile widziane, podobnie jak subskrypcje. A ja się z wami żegnam. Do usłyszenia. Cześć!